Come on, boys and girls, to the world of fairy tales. Look around, enjoy the fun, 'cause we've just begun. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band. Let's meet all our friends where magic never ends. The shining twinkle tears and the brave that never fears. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band. Just look what fun, and we have just begun the journey to Taleland with our happy band.
Niedaleko wioski mieszkała wstrętna czarownica. Miała ona wspaniałe pole sałaty, które wzbudzało zazdrość sąsiadów. Hej, zaczekajcie na mnie! Sałata nadaje się już do jedzenia. Dodałabym ją do obiadu. Mam ochotę na sałatę! Mam chęć na sałatę!
E? Co mówiłaś?
Zjadłabym sałatę!
Jaką sałatę?
Niedaleko naszego domu rośnie jej całe pole. Zjadłabym trochę.
Chyba żartujesz. Czyżbyś zapomniała, że to pole jest własnością tej okropnej czarownicy?
Wcale nie zapomniałam.
Więc jak możesz chcieć cokolwiek stamtąd skosztować?
Mam na nią ochotę. I nie tylko ja, ale również dziecko, które w sobie noszę.
Nie wierzę.
Naprawdę. Więc jeśli rzeczywiście kochasz mnie i nasze maleństwo, zerwij trochę sałaty z tego pola.
Wykluczone!
Boisz się!
Nie masz pojęcia, co by mnie spotkało, gdyby ta czarownica mnie przyłapała.
Wszystko będzie dobrze, mężu. Poza tym właściwie nigdy nie widziałam tej czarownicy.
Nie zrobię tego.
Nie rozumiesz, że ja mam wielki apetyt na sałatę, która rośnie na polu czarownicy? Nie kochasz mnie! Wiedz, że jeśli nie zjem tej sałaty, na pewno wkrótce umrę. A jeśli ja umrę, umrze też nasze dziecko! Nie rozumiesz!
To sowa.
Pole wygląda niesamowicie.
Pyszne. Naprawdę świetne.
To musi ci wystarczyć. Więcej tam nie pójdę. Nawet mnie nie proś.
Dobrze, mężu.
Dlaczego jesteś taka blada?
Kochanie, muszę...
Czy coś się dzieje z dzieckiem?
Nie o to chodzi. Mam apetyt.
Mów głośniej.
Znów mam apetyt na sałatę.
Oszalałaś?
Mam apetyt na sałatę z tego pola.
Obiecałaś.
Po prostu muszę ją zjeść. Jeśli jej nie zerwiesz, umrę ja i nasze dziecko.
Spokojnie, poczekaj do wieczora. Trzeba mieć niezłą krzepę, żeby ją wyrwać.
Wydaje mi się, że próbowałeś ukraść moją sałatę.
Bardzo panią przepraszam.
Nie przyjmuję żadnych przeprosin. Zamierzam surowo ukarać łajdaka, który próbował mnie okraść.
Ukarać?
Właśnie. Na przykład mogę cię zamienić w jakieś zwierzę.
Nie! Zrozum, nie miałem wyjścia. Moja głupia żona codziennie oglądała z okna twoje pole i kazała mi zerwać tę sałatę.
A zatem twierdzisz, że to twoja żona miała na nią ochotę.
Mówię prawdę. Mówiłem jej, że nie chcę tego robić, ale upierała się.
No dobrze, ponieważ powiedziałeś prawdę, pozwolę ci zerwać tyle sałaty, ile tylko chcesz.
Naprawdę mogę?
Tak.
Bardzo dziękuję.
Ale w zamian za to musisz mi coś obiecać.
Co mam obiecać?
Kiedy twoja żona urodzi dziecko, przyniesiesz je do mnie. Uczynię je szczęśliwym. Zajmę się nim lepiej niż jego własna mamusia.
Nie zgadzam się!
Skoro nie chcesz mi tego obiecać, za chwilę zamienię cię w wiejskiego kundla.
Co?
Dobrze, obiecuję.
Ach, zerwij tyle sałaty, ile chcesz i odejdź!
Posłuchaj, nie martwi cię zupełnie obietnica, którą złożyłem tej czarownicy?
Nic a nic. Przecież wcale nie musimy jej dotrzymywać. Pyszne.
Mam nadzieję, że to prawda.
Będziemy mieć ślicznego dzidziusia. Wkrótce pani Kowalowa powiła śliczną, małą dziewczynkę.
Nie płacz, maleńka.
Daj mi ją tutaj.
Pewnie chce, żeby ją ukołysać.
Sam widzisz, że nie ma się czym martwić. Minął już przecież tydzień, a czarownica wcale się tu nie pojawiła.
No tak.
Pewnie chciała cię tylko nastraszyć.
Może masz rację. Dlaczego płaczę?
Zaraz ją uspokoję.
Zdaje się, że ktoś pukał.
Nic nie słyszałam.
Naprawdę? To ona.
Idź zobacz. Myślę, że to nasi sąsiedzi.
Nikogo nie było, przesłyszałem się.
Jakie słodkie maleństwo! Tak jak się umówiliśmy, zabieram dziecko ze sobą.
Zostaw ją!
Litości.
Zapewniam was, że mała będzie u mnie szczęśliwa, dlatego nie musicie się niczym martwić. Poza tym będziecie mieć jeszcze wiele dzieci. Już wkrótce zapomnicie o tej małej.
Kowal i jego żona bardzo cierpieli. Nie mogli się pogodzić z tym, że musieli oddać swoje maleństwo. Wkrótce jednak przyszły na świat ich kolejne dzieci i tak jak przepowiedziała czarownica, powoli pogodzili się ze stratą swojej pierwszej córeczki.
Minęło 16 lat i z małej dziewczynki wyrosła śliczna młoda dama. Czarownica troskliwie się nią opiekowała, nawet jeśli robiła to na swój własny, dziwny sposób.
Roszpunko! Roszpunko! Opuść tutaj swój warkocz. Grzeczna dziewczynka.
Czarownica nikomu nie pozwalała widywać Roszpunki, dlatego umieściła ją w wysokiej wieży i często ją tam odwiedzała.
Zaśpiewaj mi piosenkę. Co się dzieje?
Właściwie chcę cię spytać o wiele rzeczy.
W takim razie przyda nam się miła pogawędka. Co chcesz wiedzieć?
Na przykład, czy jestem twoim dzieckiem?
Przecież już ci to tłumaczyłam. Wychowałam cię, ale jestem tylko twoją przybraną, a nie rodzoną matką.
Bardzo bym chciała wiedzieć, kto nią jest.
Nie mam pojęcia.
Dlaczego więc trafiłam właśnie do ciebie?
Ponieważ chciałam mieć córkę, którą wychowam tak jak zechcę.
Przecież zawsze byłam posłuszna i robiłam, co mi kazałaś.
Rzeczywiście, jak dotąd robiłaś, co ci kazałam i chcę, żeby tak było nadal.
Dobrze. Tylko czy przez całe życie będę musiała mieszkać sama w tej wysokiej wieży?
Co jeszcze? Oczywiście, ale nie będziesz samotna, ponieważ codziennie będę cię tu odwiedzać.
Wiem.
Pewnego dnia młody królewicz, który zabłądził w okolicy, przejeżdżał obok wieży.
O!